Hej, siema wszystkim w pierwszym być może odcinku. Zobaczymy, czy będzie to seria The Forest. A więc jest to pierwsza gra em, z gier, które być może zostaną seriami na moim kanale. Tak jak mówiłem w filmie informacyjnym, wszystko zależy tylko i wyłącznie od was, czy gra, która aktualnie się pojawia na moim kanale, zostanie serią, czy też nie, czy też szukamy czegoś innego. A więc na pierwszy ogień leci The Forest, gra, która mnie już od jakiegoś czasu interesuje, więc stwierdziłem, że od tej gry sobie zaczniemy i szczerze bardzo mnie ciekawi, co, co sądzicie o tej grze. E, czy spodoba wam się pomysł na serię z tego, czy spodoba wam się sposób, w jakim, w jaki prowadzę tą grę, będę prowadził tą grę. E, no i, no i, no i zobaczymy, <laughs> chyba tyle. Tak więc y, zaczynamy sobie nową grę. Ja wcześniej już trosze, troszeczkę grałem, właściwie tylko po to, aby sprawdzić, jak ta gra mniej więcej działa, aby sobie dopasować ustawienia i ogarnąć najbardziej podstawowe podstawy tej gry. Um, więc lecimy. Okej, hej, hej. Kurczę. Nie cierpię dzieci. Zawsze muszą jakiegoś gnoja przyczepić do samolotu. Co ja tutaj dostałem? Dostałem jakieś, jakiegoś łososia, jakiś ryż. Ten tu rysuje jakieś... O. No i się dzieje magia, i się dzieje magia. Kurczę. Strasznie głośno. Mój przyjaciel tutaj z boku nie jest zbytnio zafascynowany sytuacją. Siedzi sobie i... Ogólnie to nie jest przejęty. Wpieprzemy się w tysiąc drzew, dalej zero reakcji. O. Chyba już, chyba już tyle z, z reakcji. What the fuck? Kim, kim oni są w ogóle? Jakby znam parę filmów z The Forest, wiem, że są w tej grze tacy właśnie dziwni panowie, którzy są, się pojawiają i ogólnie nie są zbyt przyjaźnie nastawieni. Są chyba kanibale jacyś, którzy się tutaj chowią. Cali jesteśmy we krwi, no to fantastycznie. Naszego tutaj młodego przyjaciela, którego w sumie niezbyt lubię, ale no jest tutaj naszym jedynym przyjacielem. E, porwali, zabrali, a my zostaliśmy sami w samolocie, właściwie we wraku samolotu. Nie wiadomo, gdzie jest reszta pasażerów, czy oni też zginęli, czy co się z nimi stało. Ja oczywiście tutaj pozbieram wszystko, co jest, bo na samym początku takich pierdół, znaczy takich <laughs> pierdół warto sobie pozbierać wszystko, co jest wokół. Typowy gracz R P G, oczywiście podjemy sobie, aby mieć, żeby mieć full, Full zdrowia? Nie, nie zdrowia. Mamy tutaj tak, z tego co tutaj widzę, w prawym dolnym rogu mamy tutaj życie na czerwono. Na niebiesko jest chyba nasza wytrzymałość. Mamy też nasze, nasze pragnienie i nasz głód. Więc to jest ciekawe rozwiązanie. Mamy też toporek, co się na pewno przyda, bo no toporek w wielkim dupnym lesie to jest coś, co <laughs> na pewno nam się przyda. Okej, full, mamy full jedzenia już, więc nie potrzebujemy, nie potrzebujemy jeść. Szkoda, że nie mogę tego schować, tego schować do ekwipunku. No ale cóż, okej, a więc tak wygląda nasze miejsce wypadku. E, mamy tylnią część samolotu, przednia część nie wiadomo gdzie jest. Okej, tak wygląda nasz obecny ekwipunek. Tu mamy chyba zdjęcie tego chłopca, więc zakładam, że to jest jakiś nasz... Nie wiem, czy nasz syn, czy, czy raczej syn, no bo raczej, raczej syna byśmy mieli podpiętego do e, plecaka jako zdjęcie. Dobra, ale nim się zajmie później, najpierw musimy sobie zadbać o własne przeżycie. A co jest, to jest najważniejsze na samym początku, to jest zbieranie, zbieranie lutu, e, który tutaj sobie samolot wyrzucił w różnych tutaj rzeczach. Co tutaj mamy? Mamy jakieś tabletki, mamy jakieś e, ubrania. E, nie jestem do końca jeszcze pewien, do czego one nam będą potrzebne. Cholera jasna pierdolona komórko, zaraz ci wydupię. Wiedziałem, że... To jest tak, nie nagrywam, to ona siedzi cicho, ale jak tylko zacznę nagrywać, to będzie napieprzać, że normalnie baterii potrzebuję. No cholerne, kurde, dziadostwo. Działaj, masz i żryj ten prąd. Okej. Hit. Rozwaliłem krzak, ale z tego co wiem, krzaki też są nam potrzebne, bo dają nam liście, które są potrzebne do jakichś tam szałasów i tak dalej, więc to też jak najbardziej będziemy zbierać. Tutaj mamy kolejne jakieś um, ubrania i, i leki. Dawaj mi tutaj. Tam jakiś zegarek nawet. Jakieś patyki. Patyki też oczywiście warto zbierać, bo też są tak samo jak liście potrzebne do budowy. Okej. Z tego co widzę, tutaj mamy na razie wszystko, ale ja wiem, o czekajcie, czekajcie, króliczek! Króliczek padł. E, jeszcze nie do końca, powiedzmy, e, ogarnąłem ustawienia graficzne tego, bo gra mi trzyma mniej więcej jakieś sześćdziesiąt pięćdziesiąt F P S ów. E, jednak raz na jakiś czas są jakieś takie małe zwiechy, e, które są zależne od tego, jak ja sobie tam grę ustawię w ustawieniach graficznych. E, także spróbuję to jeszcze ogarnąć, jeżeli faktycznie seria wam się spodobała i zostałaby ona na kanale.
Okej, wiem, że tutaj, gdzieś koło naszego miejsca wypadku, tego samolotu, gdzieś tutaj powinien być jakieś jeziorko. Powinno być jeziorko. Czy też taki mały zbiornik z wodą. Gro, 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 ale nie przewieszaj, dziękuję. E, gdzieś chyba w tą stronę, albo nie w tą stronę. Nie mam pojęcia. Okej, no woda jest nam na pewno potrzebna przede wszystkim, no bo no jest to jakby podstawowy punkt przeżycia, jeżeli chcemy cokolwiek tutaj zrobić. Też gdzieś tutaj powinien być kurde garnek. A wiem, że garnek jest przydatny mega. Możemy w tym garnku gotować wodę, aby była ona zdatna do picia. Jednak pytanie jest takie, gdzie tutaj kurwa jest w ogóle woda? Garnkiem się będziemy martwić potem, ale gdzie jest woda? Nie jestem pewien, czy woda powiedzmy morska nam wystarczy, czy jak ją przygotujemy, to już będzie zdatna do picia. Wiem, że zdatna do picia będzie woda taka normalna, jak ją przygotujemy. Okej. Hmm. No nic, z tych wszystkich bagaży to chyba jest wszystko, co dam radę w, tych, w tej chwili wziąć. Więc wypadałoby w tym momencie poszukać jakiegoś fajniejszego miejsca na rozbicie się. Na rozbicie się, no w sumie na jakieś tam małe obozowisko. Więc yy, poszukajmy jakiegoś całkiem fajnego miejsca. Najlepiej było właśnie znaleźć tą wodę, bo zbudowanie sobie jakiejś takiej małej osady koło wody, no to jest najbardziej logiczny pomysł. Tylko nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest ta woda. Ona zawsze była gdzieś w okolicy tego wraku samolotu. A teraz mi się gdzieś zniknęła. To jakieś patyki możemy jeszcze wziąć przy okazji oczywiście. Hej, hej, nie ma wody, no kurwa mać. No, co za dziadostwo. Jak ja mam tu przetrwać bez wody, gro? Wiem też, że tutaj gdzieś można znaleźć takie małe puszki z sodą. O kurde, latające krzesło. <laughs> I one mogą nas na jakiś czas tutaj um, napajać, no ale wiadomo, no przydałoby się jakaś... Przydałoby się jakieś inne źródło wody niż puszki z sodą. O, tutaj mam jeszcze parę um, parę bagaży, to sobie otworzymy. Co ja mam? Mam piłkę tenisową. To uratuje nas wszystkich. I zaczyna padać. To jeszcze lepiej. My nie mamy żadnego schronienia oprócz tego wraku. W sumie to jest też jakiś pomysł, aby na samym początku jeszcze próbować się schronić w tym samolocie. Póki sobie nie zbudujemy czegoś, czegoś fajniejszego.
E, no tylko... Ciulnij, że ten bagażnik. Kurwa, <laughs> bagażnik, bagaż. Hmm. No kurczę, nie mam zielonego pojęcia gdzie... Thirsty, find clear water to drink. No właśnie tego szukam, gro. Szukam wody. Tylko że no kurde, nie wiem gdzie ona jest, no. Zawsze było takie małe jeziorko, które mega fajnie dawało tą wodę. No a teraz nie wiem, czy, czy mi gdzieś znikło, czy ja je gdzieś przegapiłem, czy jestem idiotą, czy, czy cokolwiek. W każdym razie, no nie widzę jej tu. Same też widzę jakieś takie pierwsze tutaj ślady tych kanibali. Chyba to są kanibale, nie jestem pewien. Ja no wiecie co, bez wody to ja zbyt dużo nie zrobię. Um, postaram się... Czekajcie, mam jakieś te, te sody. No mam trochę tutaj, widzicie, tych sód. No to na jakiś czas mi wystarczy. Mam też parę jakichś batoników. Mamy też jelenia. Nie, to jest sarnie. Sarenka. Sarenka. Sarenka, sarenka, sarenka. No nie! Chodź tu, gnoju! Albo tam. Ugh, fuck you! Chyba mi się wytrzymałość skończyła. Hmm. No nic, dobra. No to w takim razie, skoro nie ma wody, no to... Spróbujmy jakoś znaleźć inne miejsce. Co to jest? To jest muchomor. Wydaje mi się, że zjedzenie go nie powinno być zbyt dobrym pomysłem. O kurw, co to jest? To są ci kanibale? Coś tacy tacy dziwaczni. Bardziej wyglądają jak zombie z The Walking Dead niż te kanibale. Hm. Czekajcie, ja wiem, że oni też mają jakieś takie swoje małe osady. To może gdzieś tutaj znajdę te... What the fuck? Czy to są ci pasażerowie, z którymi ja leciałem, czy, czy o co chodzi? Czy to są jacyś inni? Bo mają tutaj jakieś tutaj, widzicie, te, no... aparaty fotograficzne. Hmm. O, czekajcie, coś tam widzę. Widz- A, no to jest ten wrak samolotu. No to zajebiście, zajebiście. Super orientacja w terenie. Zrobiłem wielkie kółko. Hmm. No kurczę, powiem wam, że no... Coś, na czym mi najbardziej zależy, to jest ta cholerna woda. A to dziwne. Nie opróżniłem tych bagażów? Okej, nie mogę już więcej mieć tych, um, tych, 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 tych leków. Okej.
No to widać, jak sprawdzałem poprzednią tą grę, to miałem wielkie szczęście, że miałem i zaraz obok tego wraku wodę i garnek. A w tym momencie nie ma już tak prosto. Okej, dobra. W takim razie poszukajmy jakiegoś w końcu tego miejsca na rozbicie się. Wypadałoby znaleźć miejsce na, na pewno w pobliżu drzew. W pobliżu drzew i być może jakieś, jakiejś plaży. No i najlepiej też w pobliżu wody, ale obecnie wody tutaj nigdzie nie mam oprócz wody morskiej. Z tym, że nie wiem, czy woda morska po przygotowaniu daje się e, ją pić. Bo no, jak się ją nie przygotuje, no to wtedy już nawet w ogóle nie ma co myśleć o piciu jej. Hmm. No nic, dobra. Ja tutaj zaraz zdechnę z głodu i pragnienia, jak tak będę łaził w kółko, jak idiota totalny. Więc spróbujmy doleść, doleść, doleść? Jest takie słowo w ogóle? Doleść? Nie wiem. <laughs> Znaleźć plażę. Jakąś taką, mniej więcej fajną. Czekajcie, e, zjem sobie może jakiegoś tego batonika. O, trochę mi tutaj żywności podreperował. Dobra. Tutaj mamy miejsce, w którym ja pamiętam, starałem się osiedlać. Czekajcie. Ja pamiętam, że szło się... Tutaj to było to miejsce. Szło się tutaj gdzieś, tutaj, tutaj. Tutaj. Do przodu, do przodu. I tutaj. I tu, po, i tu zawsze była woda i teraz jej nie ma. Oszukańcza gra. Ale z drugiej strony, patrzcie, tutaj taki środek nie jest złym miejscem, żeby sobie zrobić jakąś tam pierwszą kryjówkę. Okej, zróbmy sobie jakieś fajne, jakieś fajne ognisko z takimi kamyczkami. E, wrzućmy je może gdzieś tutaj, powiedzmy, na środek. Okej, potrzebujemy siedem kamieni i czterech patyków. Patyki mamy. Potrzebujemy w tym momencie kamieni. Okej. Kamienie, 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 kamienie. Tu jest jeden. Rozumiem, że chodzi o takie kamienie. Dobra. Tu jest kamień numer jeden. Tu jest kamień numer dwa. Dobra, chodź tu, chodź, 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 chodź. Gdzie ona jest? Gdzie jest ta jaszczurka?
What the fuck? No ta jaszczurka mi jest potrzebna, bo sobie ją wpieprzę na kolację, tylko gdzie ona mi... Chociaż króliczek też może być. Króliczek! Króliczek, króliczek, króliczek. Króliczek. Kurde! Czemu wszystko przede mną ucieka? Co to? Marigold Collected. Nie wiem pojęcia, co to jest Marigold. O, patrzcie, to jest chyba jedna z tych osad tych, ym, tych, tych. Tych kanibali. Oni sobie nawet tutaj chodzą. Nie chcę za bardzo im wchodzić w drogę. Na razie. Ale króliczkę bym sobie upolował. Zabiłem go? Zabiłem, dobra. No powiem wam, o par, jest woda! Jest woda, dobra. E, mamy wodę. Czekajcie, ja spróbuję się lekko napić. E, ona nie jest do końca przygotowana, więc chyba nie będzie to jakiś mega super pomysł. Trochę może się tu pokrztusić chyba. No właśnie, nie spodobało mi się to. I właśnie do tego potrzebuję garnka, ale dobra. Plus jest taki, że, że zbudowałem sobie początki swojej osady całkiem blisko wody. Pyk ci w ryj. Więc to wróży dobrze na przyszłość, tylko muszę jeszcze pozbierać trochę tych kamieni. E, potrzebuję jeszcze dwóch. E, jestem uwalony w krwi, dobra. Muszę to obmyć, aby uniknąć infekcji. No to spoko, no to umyjmy, umyjmy się tutaj, skoro już jesteśmy. Okej. W tym momencie zanieśmy wszystko do naszego miejsca tutaj. Budowania ogniska. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jeszcze dwa kamienie. Tutaj chyba widzę jeden. Jeden kamień. I, i drugi kamień gdzieś tam... O, mamy tutaj drugi kamień. Dobra. No i fantastycznie, mamy wszystkie kamienie, także ognisko mamy już stworzone. Okej, w tym momencie wypadałoby sobie zrobić jakiś taki... Jakiś taki domek, nie? Może taką małą kabinę, co? Bo tutaj to taka... Taki fajny domek potrzebuje osiemdziesiąt dwa tych wielkich kłód drzew. No to będziemy to robić bardzo długi okres czasu, więc myślę, że takie coś będzie na sam początek dobrym pomysłem. Co my tu jeszcze mamy? Um, miejsce na patyki. Miejsce na... Log. Jak to jest po polsku? Log, log. Kurczę, pnie, nie pnie. Eee, no wiecie co to jest. Zapomniałem polskiej nazwy, na kamienie. Okej, ale czy mamy jeszcze tutaj jakieś miejsce, tam jakieś... Um, Jakieś, jakieś, jakieś... Um, ławka, łóżko. Okej, czyli rozumiem, że to jest wszystko obecnie, co mogę sobie budować. Tu mam jeszcze jakąś łódkę. E, jakieś... Jakiś domek, który właściwie z łódką. Dobra. Także tutaj się będziemy orientować. Zobaczmy, co to jest. To jest takie coś. Hm. Nie wiem, jak to działa. Czy to jest gdzieś, gdzie, mo- gdzie mogę spać? Nie wiem, zróbmy to sobie gdzieś tutaj w miarę... Tutaj. Okej, to potrzebuję trzynaście. Wow. A co to jest tutaj? Patrzcie. Mogę tu wejść? A tutaj jest jakaś lina. A tam jest jakiś wjazd gdzieś. O kurde. No to... Muszę wam przyznać, że całkiem fajne sobie znalazłem miejsce na osadę, bo... I mamy wodę. I mamy zaraz obok jakąś osadę, kurczę, tych chorych kanibali. Ja już nie mam wytrzymałości i nie mogę bić drzewa. Czekajcie, wiecie co? Skoczymy to ognisko. To ja sobie od razu tu podpalę. Działa? Działa czy nie działa? Okej, działa. E, damy sobie naszego przyjaciela tutaj. Naszego przyjaciela jaszczurkę. Wybacz, jaszczurzy bracie. Niech on tutaj się gotuje. Musimy chwilę w sumie przeczekać, bo nie mam żadnej energii, aby bić... Bić kurde te drzewa, no. Okej. Dobra, więc co my tutaj mamy? Czy tutaj... Tutaj chyba będę mógł postawić łóżko, nawet jeżeli nie, będzie, nie będę mógł tutaj spać. Fajnie się zmieści. Hm. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak już to stworzymy. Dobra, nasze żarcie gotowe. Jesteśmy w pełni tutaj już sił. Na jedzenie, wszystko ładnie, to możemy bić nasze drzewa. Ach, bić drzewo! Dobra. Jep! Wspaniale. Dobra. Tak więc do pełni szczęścia tak naprawdę potrzebował, potrzebowałbym jeszcze tej... tego garnka, o którym wam mówiłem. Jak to wygląda? Hmm. Okej, zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak już całość stworzymy.
Raz, dwa. Czy mogę wziąć więcej niż dwa? Nie, tylko dwie kłody mogę wziąć. Dobra. Raz, dwa. No tutaj już się nam robi noc. Ogólnie chyba noc jakoś nie jest mega niebezpieczna, bo nie wiem, czy ci kanibale są jacyś strasznie bar- o wiele bardziej, wiecie, aktywni nocą. Wybaczcie, też oczywiście mój pies stwierdził, że jest to idealny moment na wstanie i skręcenie się po pokoju. Mam tutaj też te jagody. I tutaj gdzieś to piszę w sumie. Eee, tylko chyba ja aktualnie nie mam tutaj dostępu do tych wpisów. Ale wiem, że są wpisy na temat tych jagód właśnie, że są jedne jadalne i są jedne niejadalne. I te jadalne są niebieskie. Te jadalne chyba są właśnie jakieś takie czarne albo białe. No, nie wydaje mi się, żeby one były jadalne, więc nie będę kombinował i je jadł. Gdzie jest ta kłoda? Gdzieś się tu zrzuciłem, nie? Czekajcie. Jak... Jezus, nie miałeś tego jeść! Ośle jeden! O Boże. Ja chciałem... <laughs> Chciałem zapalniczkę odpalić, a przy, przez przypadek kliknąłem E i on mi chyba zeżarł tą niedobrą jagodę. No nic. Dobra, no to w takim razie pobijmy jeszcze jakieś drzewo, tylko tak, żebym coś widział. E, nie jestem pewien, jak się używa tej, tej e, zapalniczki, żebym mógł z nią pochodzić. Dobra, w takim razie porozwalajmy jeszcze jedno drzewo. Dobra. Leci już. W którą stronę leci, żeby mnie nie przygniotło? Leci tutaj. Wspaniale. Jedno drzewo, drugie drzewo. Dobra, jeszcze siedem takich kłód. I będziemy mieli fajrant. I nasz cudowny bohater będzie mógł iść w końcu, kurde, spać. Okej. Także chyba jeszcze jedno, maksymalnie dwa drzewa. I zobaczymy, co nam wyjdzie z tego, co tutaj chciałem zbudować.
W sumie mogę... A nie, muszę klikać, tak? Tak, muszę klikać. Myślałem, że będę mógł przytrzymać lewy przycisk myszy i on będzie sam tak walił w to drzewo, ale muszę jednak klikać cały czas. Okej. Zapewne niewiele w tym momencie widzicie. Pocieszę was, że ja też niedużo widzę. Dopiero jak podejdę do tego ogniska, ale to tworzy jakiś tam fajny klimat, nie? Okej, teraz gdzieś tutaj powinny być te belki, cholera jasna. Czekajcie, ja sprawdzę Options, Control Settings. A jak się używa Fire? Lighter, craft, lighter. Mam lighter? Mam ża- tą? Kurwa, żarówkę. Latarkę? Nie mam latarki. Aha! Więc to może być też jako to. No dobra. O, patrzcie gnoja! Wypadł spod mojej osady, gnoju! Nie masz swojego domu? Kurczę, co za... frajerstwo. Patrzcie go tam, chodzi sobie kurde jak po swoim. Stasiu! Myśmy się umawiali, że do mnie już nie przychodzisz. Okej, w sumie gdzieś zgubiłem jeszcze te parę kłód, które miałem. Także po prostu sobie rozwalę nowe drzewo. A tych kłód poszukamy później. Okej, i jeszcze jeden. Wspaniale! I co my tutaj mamy? Mamy coś takiego. Czy mogę tu spać? Mogę tu spać, patrzcie. Jest możliwość snu i zapisu, to wspaniale. E, tylko wiecie co, ja bym sobie, żeby to było tak fajnie klimatycznie, to ja bym sobie chciał tutaj gdzieś jebnąć łóżko. Co prawda nie jest mi ono jakoś mega potrzebne, bo mogę spać bez łóżka, ale, ale chciałbym je tutaj... E, b, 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 bed. Zmieści się tutaj gdzieś? Hm. Na przykład tutaj. Dobra, potrzebuję jednej liny i jeszcze jedenastu, kurde, tych. jedenastu e, patyków. Dobra, w każdym razie, wiecie co, ja tutaj będę kończył odcinek. Ym, rzucę sobie ten kamień, nie, nie wiem po cholerę go wziąłem. Jakiego ja mam... Widzieliście, <laughs> jak rzuciłem ten kamień? Ja pierdzielę, jaka moc. Dobra, e, więc dzięki wielkie za uwagę. Ja może włączę już tą zajebistą em, zapalniczkę, żeby jej nie marnować. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli e, pomysł na serię, tak jak mówiłem, z The Forest wam się podoba, to, e, to zostawcie lajka, to mi jak najbardziej pomoże i, i, i sprawi, że będę wiedział po prostu, czy, czy chcecie tą grę jako serię, czy też nie, czy też szukamy czegoś innego. Więc, więc to było na tyle, więc dzięki jeszcze raz za uwagę, do usłyszenia w kolejnym odcinku The Forest lub też y, w kolejnej grze, to zależy tylko i wyłącznie od was. Trzymajcie się i na razie.
Let's try to make it right. Don't wanna start a fight. And we're so sorry if we give you all a little fright. We're not so scary if you see us in the daylight. You'll be so happy just as long as you survive the night.